Dzień dobry, ja nazywam się Anna Jamroziak-Bereza i jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo, czy możecie ponownie Państwo złożyć wniosek o zastępczą służbę wojskową w sytuacji, kiedy wcześniej już była ona po prostu negatywnie rozpoznana? Jak najbardziej tak, ale muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, musi upłynąć sześć miesięcy od, tej neg-, od uprawomocnienia się tej negatywnej decyzji. Po drugie zaś, nie może upłynąć termin wskazany w karcie do stawienia się w, do odbycia wojskowej służby zasadniczej. Zatem jeżeli te dwa terminy, e, dają Państwu możliwość złożenia wniosku i dzisiaj już potraficie udowodnić, że rzeczywiście Państwa zasady moralne powodują, że, e, zarówno w zakresie oświadczenia o wyznawanych przekonaniach religijnych, jak i wykazania, że w wyznawanej doktrynie religijnej są przesłanki do tego, żebyście nie uczestniczyli w formacji uzbrojonej, e, wówczas jak najbardziej ponownie możecie Państwo złożyć wniosek o odbycie zastępczej służby wojskowej i odbywania jej, czy też w podmiotach dotyczących, które zajmują się ochroną zdrowia, środowiska, czy też osobami bezdomnymi, osobami, które są z niepełnosprawnościami, czy też w organach administracji publicznej albo w wymiarze sprawiedliwości. Tych możliwości w ustawie jest bardzo dużo. Ważne jest, że ponownie jak najbardziej taki wniosek możecie złożyć, jeżeli, e, upłynął ten termin sześciomiesięczny, a jeszcze nie upłynął ten termin, który jest wskazany w karcie. Zatem w razie jakichkolwiek pytań oczywiście zachęcam do komentowania i pytania nas, e, na naszym YouTubie. Do zobaczenia!